Siemanko ludzie, z tej strony Kamyk i witam was we vlogu, na który czekaliście pewnie. W sumie dajcie mi się chwilę ogarnąć, wezmę prysznic, bo jest strasznie wcześnie. Dobra, wróciłem, jestem wykąpany, może nieładny, ale przynajmniej się wykąpałem. Dobra. Na początku wypadałoby was przeprosić za gówniany content, który dawałem wam przez ostatni tydzień lub dwa, ale to było z tego względu, że teraz przez ostatni tydzień byłem tydzień studenta na AWF-ie, więc było dużo picia, dużo zabawy, mało nauki, dużo sportu. Picie i sport. Nie idzie to w parze, ale było tego sporo. Przez to dawałem wam sam cashback i same sezony. Staram się naprawdę wrzucać wam dwa filmy dziennie, choć nie jest to naprawdę łatwe. Myślisz sobie, Kamyk, co ty gadasz, chodzisz tylko na zajęcia i siedzisz przed komputerem. No tak nie jest niestety, fajnie by było, gdyby było, ale jeszcze dochodzi tego rzadko, bo rzadko, ale nauka, najczęściej z anatomii, ale to na inny temat. No i tak jak na przykład teraz, <laughs> żeby nagrać dla was vloga, wstałem 45 minut wcześniej, spałem tylko 4 godziny, poszedłem spać o drugiej, wstałem o 6 równo, w tym momencie jest 6:58. Żeby was nie skłamać, patrzcie na to. Tutaj o. 6:58. 6:58. No i za jakieś 45 minut mam kuźwa tańce. Trojaka! I tańczymy, także świetnie, po prostu zajebiście. Dzisiaj jeszcze mam ręczną, ale dobra, nieważne. Także tak to wygląda, ale co w grudniu? Dobra. W ramach przeprosin od razu wam mówię, że w grudniu pojawi się 24-godzinny live. Uuu, jej, wszyscy szaleją. Prawdopodobnie FIFA będzie i Counter-Strike tylko na tych live'ach. I może GTA jeszcze. Ale to zobaczymy. Także to powinno się pojawić w tej przerwie świątecznej, przed przerwą przed świętami, albo po świętach, albo nawet w trakcie. No i tak. I dobra, teraz w grudniu, jakie serie na kanale? Wraca Paczki Chema, trzeba to dokończyć, jesteśmy w trzeciej lidze, więc to jest chwila, żeby to dokończyć. Kończymy paczki Chema, kończymy cashback. Cashback na razie nie będzie, dopóki nie wyjdą toty, czyli jak wyjdzie Team of the Year, czyli drużyna roku, wtedy wraca cashback, może akurat coś trafimy. Tak to będą zwykłe jakieś paczki, po prostu otwierane tak o, bo lubicie paczki, to ja wiem. Dalej. Nowa seria. Nowa seria będzie. Jaka jeszcze się dowiecie. Zastanawiam się nad między dwiema mam wybór. Dwie i jedną sobie wybiorę. Także będą sezony cały czas, dopóki nie dojdę do pierwszej ligi i jej nie wygram. Zobaczymy. Na razie, jak wiecie, w sezonach idzie mi zajebiście, bo mam chyba serię 45 spotkań bez porażek. Jakoś tak, więc warto sprawdzić czasem sezony. Gram naprawdę nieźle.
No i tak, nie mogę was tylko przeprosić, no ludzie, kuźwa, troszeczkę zrozumienia, troszeczkę tak tyci, tyci zrozumienia i naprawdę wszyscy będziemy się kochali, wszystko będzie dobrze. Ja was mogę naprawdę tylko przeprosić za to, co było teraz na kanale. Postarałem się wrzucać dwa filmy dziennie, ale wiecie, no, albo dwa filmy dziennie w ciulowej jakości, albo jeden na tydzień w mega kozackiej. No i tak to wygląda. Wiem, że sporo z Was na przykład lubi sezony cashback naprawdę też, ale no niektórym to nie pasuje i nie dziwię się wcale. Czy coś jeszcze? A, właśnie! Za tydzień, 6 czego? Grudnia jadę do Warszawy na Orange Video Fest. Będziecie mogli mnie tam zobaczyć. Nie wiem, kto by chciał zobaczyć taką twarz, ale nieważne, będę tam, będzie tam ze mną też chyba Lachu i Jacob, o ile dobrze się orientuję. Jeżeli dobrze mnie słuchy nie mylą i oczy i pisanie z nimi. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Wszystkie linki odnośnie tej imprezy macie na dole. No i mam nadzieję, że zobaczę tam paru z Was i przybijecie ze mną pionę. Może ktoś będzie chciał popsuć sobie aparat i zrobić ze mną zdjęcie. Ewentualnie nakopać mi do ryjca, nakopać do ryjca, do dupy. Tak, mam nadzieję, że będzie Was tam paru z Warszawy. Jak nie w środku, na evencie, bo to kosztuje trochę, no to przynajmniej na zewnątrz gdzieś tam złapiecie mnie i tyle. Także mam nadzieję, że będziecie. Orange Video Fest za tydzień w Warszawie. No i mam nadzieję, że spotkam parę waszych mordek. To było na tyle, taki vlogas. Jeżeli wam się podobają takie vlogasy, to mogę robić je częściej. Mój statyw to stolik i kuźwa statyw. Fajnie. Dobra, to było na tyle. Dzięki wam bardzo za wysłuchanie mnie. Mam nadzieję, że trochę wyrozumienia dla mnie macie i będzie teraz lepiej. Grudzień będzie dobry. Także trzymajcie się, do usłyszenia. Elo, pozdrawiam. Hej!